Startuję z miejsca 12. Chciałbym tutaj powiedzieć, że z racji tego mojego doświadczenia też samorządowego, a także rolniczego w parlamencie, jeżeli będzie mi dane reprezentować, to chciałbym powalczyć czy zabiegać o rozwój naszego miasta. <clears throat> Z punktu widzenia centralnego może to tylko polegać na tym, że albo między innymi we wspieraniu samorządów, pozyskiwaniu następnych gruntów pod inwestycje, ponieważ sami widzimy, jak nasze miasto się rozrasta i rozbudowuje pod względem i mieszkaniowym, i również pod względem nowych przedsiębiorstw. Dlatego należy zabiegać o nowe miejsca pod budowę. Również z punktu widzenia rolniczego myślę, że niezbędne jest wprowadzenie systemu ubezpieczeń, które obejmowałoby również skutki suszy, tak żeby nie tylko w doraźnych sytuacjach, tak jak to jest w tym roku i w ubiegłym, komisje suszowe się zbierają i oceniają procent strat, ale tak żeby rolnicy, gdy ubezpieczą swoje plantacje, mogli liczyć na to, że bez względu na to, kto rządzi, kto jest odpowiedzialny za rolnictwo, wtedy ubezpieczalnie płacą odszkodowania za zaistniałą szkodę, ponieważ susza również występuje punktowo, tak jak inne zjawiska niekorzystne dla rolnictwa, jak grad czy nawalne deszcze. Również chciałbym tutaj wspomnieć o tym, o czym od 2005 roku mówi Prawo i Sprawiedliwość, a mianowicie o wspólnych, równych dopłatach w całej Unii Europejskiej. Oni od 2005 roku o tym mówią, ale do dzisiaj tego nie zrealizowali. Jest to po prostu swego rodzaju paliwo polityczne i wyborcze. Nie da się tego zrobić, prowadząc taką politykę, jak robi to w tej chwili Prawo i Sprawiedliwość. Uważam, że jest to temat do dyskusji jak najbardziej, ale pod warunkiem, że prowadzi się dobrą politykę międzynarodową i zgromadzi się wokół siebie większą ilość państw, które są zainteresowane zrównaniem tych dopłat i wtedy na forum Unii Europejskiej można rozmawiać i walczyć o zrównanie dopłat czy większe dopłaty w rolnictwie.